Alright, Bitcoin 26 tysięcy dolarów, 8:07 czasu polskiego. Grayscale wygrywa z SEC-iem, Bitcoin rośnie, następnie SEC opóźnia ETF, Bitcoin spada, w międzyczasie wzrastają rezerwy Bitcoinów na giełdach, wyprzedają się długoterminowi hodlerzy, o tym będziemy za chwilę mówić. Zaczynamy od newsów. IBM zaoferuje wskazówki dotyczące udanej implementacji cyfrowego euro. Należą do nich oparte na istniejących systemach modele, prostota, uwzględnienie pośredników, standaryzacja interfejsów API i zapewnienie prywatności. Opisują to na swoim blogu. Następnie mamy Departament Pojazdów Motorowych Colorado, który akceptuje kryptowaluty do usług online jako formę płatności. Korzystają z PayPala. Można przez PayPal płacić im kryptowalutami. Przypomnę, że Colorado był to jeden z pierwszych stanów w USA, który w zeszłym roku, dosłownie rok temu, bo 1 września 2022 zaakceptował płatności podatków właśnie za pomocą kryptowalut. Badanie przeprowadzone przez badaczy z Florida International University polegało na wysyłaniu płatności za pomocą sieci Lightning Bitcoin bez dostępu do internetu. Okazuje się, że bez dostępu do internetu nadal możemy używać sieci Bitcoin na sieci Lightning. I oni korzystali z lokalnej sieci Mesh, LN Mesh. Eksperymenty wykazały, że offline'owe płatności Lightning powinny być możliwe w odpowiednich warunkach. Po prawej stronie jest dokument. Mamy również Coinbase, który zaczyna listować PYUSD, PayPal USD, czyli stablecoinem od PayPala, który jest bardzo młodym stablecoinem i ma zaledwie market cap na poziomie tylko 44 milionów dolarów. Wiedzieliście, że jest coś takiego jak Ethereum Smartphone? Okazało się, że sprzedano takich 50 modeli. One są wszystkie oparte o system operacyjny, który jest nazwany ETHOS. ETHOS, ten system operacyjny przede wszystkim daje taką możliwość, że ten telefon jest takim węzłem, jest takim light node, czyli lekkim węzłem i wykonuje obliczenia dla blockchaina po to, żeby jeszcze bardziej ta sieć Ethereum była zdecentralizowana i dawała możliwość takim zwyczajnym użytkownikom jak ja czy ty za pomocą swojego urządzenia do zabezpieczania tej sieci i otrzymywania również nagród. Te telefony rozeszły się w trymiga, one kosztowały nawet po 5000 dolarów niektóre. Tutaj na OpenSea można było kupić NFT-ka, taki performance można powiedzieć. Natomiast CEO giełdy Coinbase, Mówi o kilkudziesięciu różnych opcjach, jakie on uważa, że są bardzo sensowne, jeżeli chodzi o rozwój technologii blockchain. I jeżeli macie jakiś pomysł na biznes, chcecie go zrobić, to on tutaj opowiada w takim filmie u siebie, opowiada o flatcoinach, opowiada również o reklamach na blockchainie, o on-chain reputation, on-chain capital formation, job tasks marketplace, czyli miejsca pracy na on-chainie, privacy layer 2, czyli prywatność warstwy drugiej, peer-to-peer exchange całkowicie na blockchainie, giełdy. Jeżeli macie pomysł albo nie macie pomysłu na biznes, no to tutaj on daje gotowce, które on po prostu nie ma czasu ich robić, tak napisał. Natomiast jeżeli chodzi o kopalnie kryptowalut, okazuje się, że w Islandii są wody geotermalne, które pozwalają na kopanie bitcoina bardzo, bardzo tanio. Wykorzystywanie tych wód geotermalnych, tej energii geotermalnej do tego, żeby zasilać kopalnie kryptowalutowe. Co się stanie, jeżeli wszyscy by z tego korzystali? Ile wtedy by kosztował bitcoin? Czy kosztowałby więcej, czy kosztowałby mniej? To jest też ciekawe. Natomiast teraz przechodzimy już do meritum dzisiejszego dnia, czyli do deadline'ów, które są cały czas przesuwane. Były deadline'y na wczoraj i na dzisiaj w zasadzie od Bitwise był deadline, jeżeli chodzi o SEC i na jutro następne deadline. Natomiast SEC już w tym momencie opóźniło kilka aplikacji na spot Bitcoin ETF, przesuwając je o kolejne 45 dni. Na to reaguje Bitcoin. Następne deadline'y są 16, 17, 19. Jest bardzo możliwe, że również te deadline'y, drugie deadline'y zostaną przesunięte. Być może tutaj też pojawi się taki pattern. Nie wiem dokładnie, na jakim to będzie poziomie, ale pattern, który wyglądał podobnie jak ten, który widzieliśmy ostatnio, czyli na kilka dni przed pompa, a potem opadanie, opadanie emocji do momentu prawdopodobnie kolejnego opóźnienia przez SEC Bitcoin Spot ETF. I przez ostatnich kilka dni wzrastały rezerwy bitcoinów na giełdach w momentach, gdy ten bitcoin był stosunkowo wysoko. Były również alerty na Max Data App w formie telegramowej. Wiem, że nie do wszystkich dzwonił caller bot, dlatego badamy w tym momencie to i zespół IT będzie to mocno naprawiać. Natomiast zwróćcie też uwagę, były wyprzedaże ze strony długoterminowych hodlerów w momentach właśnie, gdy ten bitcoin był na poziomie 28, 27, 27,5 tysiąca dolarów. Ale warto też zwrócić uwagę na te wyprzedaże ze strony długoterminowych hodlerów na interwale jednodniowym, bo na interwale jednodniowym tutaj ta wyprzedaż była znacznie, znacznie wyższa, tuż przed załamaniem rynkowym. I kryptotrener Bober o tym pisał również na Telegramie MaxDaty, właśnie o tym, że długoterminowi hodlerzy się wyprzedają.
Takie alerty będziecie mogli ustawiać samodzielnie, niebawem mam nadzieję, na maxdata.app, na poziomy cenowe, na wybicia na przykład LTH SOPR. Będziecie mogli również tworzyć proalerty oraz tworzyć swoje własne backtesty tych proalertów. Więc potężne funkcje wkraczają na maxdata.app. A teraz widzimy bardzo duże pozycje spadkowe, które się pojawiły po tym odreagowaniu Bitcoina z 27 do 26 tysięcy dolarów. Widzieliśmy pozycje spadkowe po upadku FTX, po upadku banków. Widzieliśmy pozycje spadkowe po upadku Evergrande w USA, po bankructwie. To był dobry moment pod akumulację, przynajmniej tak by się wydawało. Czy to jest również dobry moment pod akumulację? Ocencie sami. Ja tylko pokazuję Wam dane, jak to było w przeszłości. No i teraz mamy Bitcoina po 26 tysięcy dolarów. Niebawem następny halving, tanie Satoshi i my patrzący się na te tanie Satoshi. Macie tak? A Cryptosphere we Wrocławiu już jutro, 2 września. Warto na tym wydarzeniu być. Bilety są bardzo, bardzo tanie, a ja w tym momencie wybieram zwycięzców z ostatniego konkursu. Losuję dwie osoby i do tych dwóch osób wysyłam zaproszenie na Cryptosphere. A na samym końcu okazuje się, że pizzeria Domino's już dostarcza swoim klientom pizzę za pomocą jetpacka Gravity. Powiedzcie, czy chcielibyście otrzymać taką pizzę w dosłownie 3 minuty? Ja powiem szczerze, ja bym się nawet zatrudnił w tej pizzerii. A jeżeli o lataniu, no to myślę, że ta mewa również ma dobry ubaw. Na maxdata.app macie alerty różnego rodzaju. Pamiętajcie, jak one są tworzone. One są tworzone na podstawie na przykład Twitter bota. Możecie go samodzielnie ustawiać. No i pamiętajcie o podłączeniu Telegrama, jak również telefonu, po to, żeby te alerty otrzymywać. W pierwsze 7 dni macie dostęp do nich zupełnie, zupełnie otwarty. Na chwilę obecną Bitcoin kosztuje 26 tysięcy dolarów. Co będzie się działo przez najbliższe dni? Będziemy to analizować na MaxDacie na Telegramie. On jest otwarty, możecie do niego dołączyć. Tam podajemy analizy i dzielimy się newsami. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.